Siemka, ja jestem Pączek z lukrem, a to jest kolejny odcinek Shakes and Fidget. Taki już chyba ostatni, tak? O 10 już tutaj będzie konkurs. Do konkursu się zaliczają Pan Boski, Konradeczek 11 oraz mój kolega, przyjaciel Szyszka. Dobra, weszłem na losowe.pl. Wygeneruj losowe liczby od 3, 3, generuj. 7, 8, 3. Czekajcie, bo tutaj nie ogarniam jeszcze, jak to zrobić, czekajcie. No to po prostu tak jak było. Czyli pierwszy był Konrad, drugi był Igor i trzeci był Szyszka. Czyli na przykład dajmy to tak, wyczyśćmy to. Tak o. I zrobimy tak. Konradeczek 11 numer na przykład 1. Igor Pan Boski numer 3 i Szyszka numer 2. Dobra, czyli tak. Jaka pierwsza liczba będzie? Czyli zobaczymy. Od nowa generuj. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jest to, już patrzę. Wygrał to Konradeczek 11, więc <clears throat> bardzo serdecznie Ci, Konrad, gratuluję. Już Ci, ja robię cięcie. Widzimy się zaraz, jak prześlę login i hasło na priv na Facebooku, więc ja robię cięcie i zaraz jestem. Dobra, jesteśmy z powrotem. Jak widzicie, podałem tutaj Konradowi hasło. Jest tutaj. Gratuluję. Gratuluję. Ci, Konrad, wygrałeś moją postać level 20. Oto login i hasło. Login to jest pan Kupa, hasło to już zamazałem, żebyście na to konto nie wbili. Więc dobra. Ja wyłączam tą stronę Facebooka. I co? Żegnam się z tym kontem i widzimy się w kolejnym sezonie. Cześć.